W dzisiejszym odcinku naszego programu porozmawiam z Robertem Śniegockim, ekspertem grupy Goldenmark, o pasjonującym temacie diamentów. Zapraszam. Diamenty. Dla przeciętnego zjadacza chleba to jest tak naprawdę temat z cyklu science fiction. Skąd one się biorą? Są dostępne? Można je w ogóle kupić?
To jest bardzo ciekawa w ogóle kwestia same diamenty, bo gdybyśmy całkowicie uprościli tematykę, to okazuje się, że diamenty to nic innego jak węgiel.
Okej, no to daje jakąś nadzieję, że można łatwo wejść w ich posiadanie.
No właśnie niekoniecznie.
Ale no,
Z racji tego, że dzisiaj mogę zaryzykować twierdzenie, że diamenty tak naprawdę są jedynym albo jednym z nielicznych elementów układanki dzisiejszego świata, które mają w sobie zapisane DNA w ogóle Ziemi. Czyli skąd się wzięła, jak powstała, jakie warunki na tej ziemi panowały, bo najstarsze kamienie szlachetne typu diamenty datowane są na ponad 2,5 miliarda lat wstecz. Dodatkowo powstają one oczywiście w bardzo specyficznych warunkach. To jest jednak ponad 1325 stopni Celsjusza i 50 ton nacisku na 1 cm kwadratowy. Kształtują się przez setki milionów lat, by później razem z lawą na przykład wulkaniczną wydostać się na powierzchnię Ziemi.
co podejrzewam wpływa na ich wartość. Cały ten proces, prawda?
Oczywiście, paradoksalnie same diamenty zbyt ogólne określenie. Pamiętajmy o tym, że mamy część diamentów bezbarwnych, czyli te, które nie charakteryzują się żadnym kolorem. One są przezroczyste, najczęściej spotykane właśnie w biżuterii, ale również jako element inwestycyjny. I te najbardziej chyba pożądane i rozpalające zmysły każdego z inwestorów to kamienie fantazyjne. Czyli te, które są de facto nieco, zaryzykuję takie twierdzenie, upośledzone. Upośledzone w rozumieniu takim, że w procesie kształtowania się samego diamentu zaszły jakieś okoliczności, czy poprzez promieniowanie, czy poprzez występowanie dodatkowych pierwiastków, jak chociażby, nie wiem, związki azotowe, czy bor, które powodują, że pojawia się w nich jakiś kolor. Oczywiście najbardziej pożądane różowe, niebieskie, czerwone i w zależności od tego, w jakich warunkach są kształtowane, takie też diamenty uzyskujemy.
I one są oczywiście bardziej wartościowe dzięki temu.
Ekstremalnie rzadkie. Są bardzo, właściwie dzisiaj o niebieskich i czerwonych tylko mówimy, rzadko w ogóle je spotykamy. W przypadku kamieni różowych, no to chociażby kwiecień bieżącego roku, rekordowa transakcja poprzez dom aukcyjny Sotheby's w Hongkongu. Kamień, który waży około 20 gram, różowy, Pink Star, został sprzedany za ponad 70 milionów dolarów, więc 70 milionów dolarów, absolutny rekord, dokładnie tak.
70 milionów dolarów, podkreślmy to. A to jest diament, który został jakoś niedawno wydobyty? Czy nie?
Absolutnie nie, absolutnie nie.
Diamenty mają to do siebie, że są doskonałym nośnikiem nie tylko wartości, ale i historii.
No właśnie.
Każdy z tych znakomitych kamieni, oprócz tego, że musi być wyjątkowo piękny oczywiście, co za tym idzie, mieć odpowiednią wielkość, piękny szlif, odpowiednią piękną barwę, dodatkowo musi mieć ten pierwiastek historii, bo jesteśmy skłonni, czy inwestor jest skłonny zapłacić dodatkowo za właśnie tą historię, którą ten kamień opowiada lub którą jest otoczony. Często tajemnicą, a często jakimś zdarzeniem, które rozpala po prostu wyobraźnię.
A historycznie jak to wyglądało? Wcześniej były prowadzone wojny o diamenty czy wojny o złoto? Czy diamenty też były właśnie takim materiałem do jakichś wojen pomiędzy plemionami, pomiędzy różnymi nacjami, narodami? No bo złoto ma jednak trochę w historii swojej tego typu wydarzeń. Było kiedyś wcześniej środkiem płatniczym przecież. Czy z diamentem wiąże się też taka barwna, burzliwa, czy nawet wojenna historia?
O diamentach tak naprawdę pierwsza wzmianka pojawia się około 400 lat przed naszą erą. Następnie starożytny Egipt, Stary Egipt właściwie, starożytna Grecja, to raczej element boskości.
Mhm.
Czyli diamenty były uznawane za łzy Boga, które spadły na ziemię. W Starym Egipcie noszono na przykład diamenty na czterech palcach lewej dłoni po to, żeby łączyć żyłę miłości z sercem bezpośrednio.
O.
Więc ten element boskości poprzez to, że kamień jest wyjątkowo piękny, ale też twardy. To jest najtwardszy dzisiaj minerał dostępny na Ziemi. Raczej traktowany był jako zarezerwowany dla tych najbardziej bliskich Bogu.
Mhm.
Natomiast faktycznie, jeżeli chodzi o same wojny, raczej kamienie były przedmiotem okupu, podboju, ale nie przynosiły szczęścia swojemu posiadaczowi. To jest taka ciekawostka, bo to zazwyczaj jest tak, że szuka się kamieni pod inwestora, a nie inwestora pod kamień.
Aha.
I tak naprawdę te kamienie zazwyczaj z historii, które były przedmiotem grabieży, raczej nie przynosiły pomyślności ich późniejszym posiadaczom. Więc można nawet zaryzykować stwierdzenie.
Przeklęte kamienie.
Dokładnie.
No.
Można, myślę, że użyć takiego stwierdzenia jak przeklęte kamienie.
A kiedy na przestrzeni tych ostatnich kilkuset lat kształtowała się wartość diamentów? To znaczy, kiedy społeczeństwa czy społeczeństwa nimi operujące zdały sobie sprawę, jakiej one są wartości?
W przypadku złota zawsze pamiętamy historię, oglądamy filmy, czytamy powieści historyczne i wiem, że ten element złota zawsze się przewijał, że jak był pełny skarbiec złota, to znaczy, że władca był możny i mógł tak naprawdę, był na pozycji wygranej, jeżeli chodzi o prowadzenie chociażby działań wojennych.
No właśnie.
W przypadku diamentów to paradoksalnie one nie były takim elementem stanowiącym o statusie majątkowym. Proszę zwrócić uwagę, że chociażby w średniowieczu to zbroje i sztylety zdobione raczej były szafirami i szmaragdami, aniżeli diamentami.
Mhm. Diamentami.
Faktycznie myślę, że od momentu, kiedy zawiązało... Bo żeby mówić o diamentach, też trzeba zrozumieć jakby samo środowisko diamentów. Gorączka diamentów zaczęła się znacznie później niż gorączka złota.
I specyfika samego produktu, jeżeli można tak to określić, jest zupełnie inna niż w przypadku złota. Złoto jest jednak elementem finansowym, traktowanym często jako element wymienny.
Wykorzystywane w przemyśle przecież też, nie?
Dokładnie, no przecież też system finansowy oparty był o parytet złota. Diamenty są odseparowane w ogóle od rynku towarowego. To jest znamienne i myślę, że to jest taka podstawowa różnica w stosunku do innych aktywów fizycznych.
Czyli to jest taka wisienka na torcie rynków finansowych, środków płatniczych, wszystkich walorów? Można to aż tak unikalna rzecz?
Absolutnie tak. W dużym uproszczeniu myślę, że możemy tak powiedzieć. Pamiętajmy o tym, że diament diamentowi nierówny. To też nie jest tak, że dzisiaj będąc posiadaczem diamentów możemy stwierdzić, że mamy unikalny instrument finansowy, nie tylko jako piękny kamień, który tak jak śpiewała Marilyn Monroe, że diamenty są najlepszym przyjacielem kobiety.
Mhm.
W przypadku diamentów inwestycyjnych to już jest specjalna grupa. My nazywamy je tak naprawdę klasą premium. Proszę sobie wyobrazić, że na całość wydobywanych diamentów składa się tylko 2% kamieni klasy premium. Czyli to są te diamenty, które po obróbce, stając się już brylantami, mają najwyższe parametry, jeżeli chodzi o jakość, czystość, barwę, proporcje szlifu oczywiście i szereg innych elementów, względem których są oceniane.
Mhm.
Tylko 2% wydobywanych kamieni stanowią te, które faktycznie mogą później zdecydowanie podnosić swoją wartość.
A ja chciałem jeszcze wrócić na chwilę do tego pytania postawionego na początku. Jak kupić diamenty? Diamenty nie są notowane na giełdach, podobnie jak złoto czy inne towary. Czy są, nie wiem, jakoś deponowane? Czy jesteśmy w stanie określić podaż, popyt diamentów? Czy one podlegają tym wszystkim prawom rynku jak inne walory czy surowce? Na pewno nie, przynajmniej nie w tak dużym stopniu, prawda?
Odpowiedź jednoznaczna na to pytanie byłaby trudna i wymagałaby na pewno jakby przedstawienia całej historii w ogóle, jak kształtował się ten biznes diamentowy. Ale faktycznie myślę, że warto zacząć od tego, że tym rynkiem również, ten rynek regulowany również jest poprzez mechanizm popytu i podaży.
Mhm.
Z tym, że w odróżnieniu do każdego innego aktywa czy dobra, a diamenty uznawane są też za dobra luksusowe, tu podaż jest kontrolowana. Kontrolowana przez głównych wydobywców z koncernem De Beers na czele, wywodzą się z Republiki Południowej Afryki.
Tam leżą największe złoża diamentów? Znaczy tam znajdują się?
Tam rozpoczęła się tak naprawdę cała zabawa współczesnego świata, jeżeli chodzi o poszukiwanie diamentów.
Tak. Mhm.
Natomiast tak naprawdę początki diamentów to Indie przede wszystkim.
No.
Zresztą do dzisiaj tam znajdują się najlepsi szlifierze, którzy wykorzystują nie programy komputerowe, ale to jest już manufaktura ręczna, która wcale nie odbiega od tej mocno, mocno unowocześnionej, która jest dostępna w Nowym Jorku, czy w Hongkongu, czy w Antwerpii.
Mhm.
Natomiast odpowiadając na pytanie, koncern De Beers razem z głównymi producentami diamentów kontroluje podaż, przez co Nie obserwujemy czegoś takiego, co jest zjawiskiem fluktuacji ceny. Proszę zwrócić uwagę, że gdybyśmy prześledzili sobie wykres wartości diamentów w poszczególnych kategoriach na przestrzeni na przykład ostatnich 30 lat, nie zaobserwujemy tak zwanych kominów, które powodują gwałtowny wzrost, który jest kompletnie nieuzasadniony, ani gwałtownych spadków, których też doszukujemy się podstaw.
Czyli takich zależności, jakie mamy na przykład pomiędzy rynkiem złota a rynkiem akcji, że rynek akcji idzie w górę, złoto idzie wtedy w dół, że na świecie robi się niespokojniej, złoto rośnie. W przypadku diamentu takiej zależności nie ma.
Nie ma. Co więcej, tak naprawdę to jest jedyne aktywo, które przez kryzys w 2008 roku przeszło bez absolutnie żadnego szwanku. Dobra luksusowe nie znają słowa kryzys. Tu nie ma czegoś takiego jak nagła utrata wartości, tym bardziej, że rok do roku produkcja diamentów spada, a popyt nieustannie rośnie.
Czy jesteśmy w stanie określić, ile diamentów jest dostępnych na rynku, jaka jest wartość w ogóle tego rynku, skoro tak naprawdę nie wszyscy chętnie chwalą się tym, ile tych diamentów posiadają?
Sam rynek wart jest miliardy dolarów, natomiast jeżeli chodzi o ich wydobycie, to tak naprawdę na przestrzeni ostatnich 30 lat, proszę sobie wyobrazić, to oczywiście jest skala dosyć spora, ze 170 milionów karat, które było wydobywane, dzisiejsza produkcja oscyluje w granicach 125-130 milionów karat.
No właśnie.
Więc podaż systematycznie rok do roku maleje, a popyt nieustannie rośnie.
A czy jeśli chodzi o złoża, mówi się o tym na przykład w porównaniu ze złotem, o którym bardzo często mówimy, że złoża złota powoli się kończą, co oczywiście gdzieś w domyśle podnosi wartość tego kruszcu. Podobnie jest z diamentami, też jest problem z dostępnością złóż. Odkryto może jakieś ostatnio wielkie złoża diamentów?
Patrząc na historię w ogóle biznesu diamentowego, to każde nowe liczące się złoże diamentów, które jest odkrywane, jeżeli w ogóle jest, od razu jest własnością jednego z największych koncernów wydobywczych, właściwie po to, żeby kontrolować podaż. Z drugiej strony od blisko 3 dekad nie odkryto żadnego znaczącego złoża diamentów. To pokazuje, że mamy do czynienia z deficytowym towarem, które wcale nie jest oczywiste do wydobycia. Nie pojawiają się nowe złoża, w związku z tym mamy pełne uzasadnienie do tego, że przy rosnącym popycie ich cena będzie cały czas nieustannie rosnąć.
Czyli jeśli myślę o diamencie, który no tak naprawdę dla mnie przeciętnego człowieka nie jest specjalnie dostępny, ale jeśli już myślę o tym, to mogę wyobrazić sobie, że jego cena w perspektywie 10, 20, 30 lat znacząco będzie rosła, skoro kończą się złoża, skoro...
Zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak. Przykład. Kopalnia Argile, należąca do koncernu Rio Tinto, mieszcząca się w Australii, jest odpowiedzialna za około 90% podaży różowych diamentów na świecie. Kopalnia ogłosiła w roku 2016, że w latach 2018-2020 całkowicie kończy swoją działalność operacyjną. Wynika to z faktu, że złoża są coraz uboższe i coraz niższej jakości diamenty różowe są wydobywane. Całoroczny urobek największej kopalni na świecie w różowych diamentach, które mają masę przekraczającą pół karata, czyli naprawdę niewielkie, mieści się na jednej dłoni. Więc jeżeli Wyobraźmy sobie teraz, jaka ilość w takim razie jest na świecie w ogóle wydobywana.
Sama nasza rozmowa podnosi wartość tych diamentów, o których rozmawiamy.
Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. I fajnym zjawiskiem jest to, że od momentu, kiedy tak naprawdę pojawiła się ta informacja, różowe diamenty są chyba najbardziej zyskującym kamieniem szlachetnym na świecie, jeżeli chodzi o wartość.
Mhm. Czyli jeśli mówimy o jakichś walorach takich premium, zawsze wydawało mi się, że to złoto jest tym walorem inwestycyjnym premium, ale to w przypadku, jeśli rozmawiamy o diamentach, wydaje mi się, że byłem w błędzie.
Jest dużo wspólnych cech pomiędzy złotem a diamentami. Złoto przede wszystkim jest dostępne dla każdego. Dzisiaj gram złota to wydatek rzędu około 200 zł, złota inwestycyjnego w postaci chociażby sztabki.
Mhm.
W przypadku diamentów no ciężko jest mówić o zakupie diamentów klasy, która daje mi realną szansę na zwrot z tej inwestycji w długim horyzoncie czasowym.
Mhm.
Pamiętajmy, 8-10 lat.
Mhm. A jesteśmy w stanie jakiś próg wejścia określić, jeśli chodzi o diamenty, że to jest na przykład kwota X, którą trzeba zainwestować, żeby wejść w posiadanie takiego kamienia?
To jest absolutne minimum w przypadku diamentów. Jeżeli chcemy liczyć na zwielokrotnienie tak naprawdę kwoty, którą inwestujemy w diamenty, to te 100 tysięcy dolarów to jest absolutne minimum. W przypadku kamieni, które mają dopełniać nasz portfel aktywów, czyli diamenty około 1 karata masy, całkiem przyzwoitych parametrach, jeżeli chodzi o barwę i czystość, to będziemy oscylować w granicach 450 tysięcy złotych już brutto.
No to.
Pamiętajmy o tym, że diamenty są obarczone podatkiem VAT.
A belką?
W przypadku, jeżeli zrealizujemy sprzedaż diamentów, nie ma obowiązku opłacania podatku od zysków kapitałowych. Co więcej, to jest tak dyskretna forma gromadzenia kapitału, a biorąc pod uwagę, że nie jest dewizą, daje nam pełną, nieograniczoną swobodę przewożenia w dowolne miejsca na świecie, bez żadnych ograniczeń.
Mhm. Ale jest to jednak walor bardzo trudno zbywalny, prawda? Płynność jest...
Jest różnica pomiędzy płynnością w złocie a płynnością w diamentach.
Mhm.
W diamentach to jest świadomość dostępu do kapitału, czyli tego czasu, który jest mi niezbędny od momentu, kiedy kamień chcę upłynnić, odsprzedać, a czasem, kiedy uzyskam odpowiednią kwotę. Nie polecam diamentów jako instrumentu uzupełniającego portfel aktywów dla osób, które chcą zainwestować 100% swoich oszczędności w ten segment, dlatego że diamenty nagradzają cierpliwych.
Mhm. Mhm.
8-10 lat to jest taki horyzont czasowy, który nagradza tych, którzy faktycznie byli cierpliwi i nie potrzebowali odmrozić tego kapitału z diamentów.
Mhm.
Dla tych, którzy potrzebują zdecydowanie wyższej płynności, też dywersyfikuje się portfel diamentowy. To nie jest tak, że ktoś kupuje dzisiaj diamenty za $1 milion i ma jeden kamień. Ma kamień za $1 milion, ma kamień za 100 tysięcy dolarów, ale też ma 10-12 kamieni po 40-50 tysięcy złotych po to, żeby mieć pełny obraz tej inwestycji i mieć pełną swobodę i możliwość zarządzania tym portfelem.
Mhm. Które pewnie łatwiej. Mhm. Czyli konkluzja mniej optymistyczna, diamenty tak, ale niestety nie dla wszystkich. Natomiast konkluzja optymistyczna, nie trzeba podatku belki płacić od inwestowania w diamenty.
W zasadzie tak i przypominam, że to jest chyba najłatwiejsza forma transferu międzypokoleniowego majątku czy darowizny na świecie dzisiaj obecna.
Od zysku. To jest...
Bardzo dziękuję Ci za tę rozmowę. Pasjonujący temat. Myślę, że jeszcze nie raz wrócimy do tematu diamentów.
Liczę na to. Dziękuję pięknie.
Pięknie dziękuję.
Dziękuję.
O inwestowaniu, oszczędzaniu, lokowaniu kapitału przeczytacie w kwartalniku Mysaver i na www.mysaver.pl.
Już za tydzień w kolejnym odcinku naszego programu przyjrzymy się bliżej rynkowi nieruchomości. Czy warto w nie inwestować, czy można na niej zarobić? Serdecznie zapraszam.